Dobra, gdzie to jest? Jest. Tak jest. Kurde, ale wywaliło mi na cały ekran. Chwila, moment. Maciek versus woda. Więc teraz gramy w Mariana. Jakby co. <laughs> To znowu możecie zobaczyć, jak bardzo w to lamię. Chwila, na pewno zobaczę. Jest Super Mario Bros. Dobra. Ten komar, na którym Rayman lata, nazywa się Moskit i nie martw się o zhakowanie przez Bena, bo on mnie zhakował. PG, co sądzisz o League of Legends? O, PG, grałeś w jakiegoś Koda lub Battlefielda? Kwota 3 zł. Dziękuję za dotację. Grałem w 3 pierwsze części Call of Duty i grałem jeszcze w Battlefielda to... Moment. Gdzie tutaj jest gra NES? Jest, okej. Więc tak, w 3 pierwsze Call of Duty, w Battlefield Bad Company. Idziemy. Zaraz. O tak, o, dobra. Ty, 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 ty. Jak można lamić w Mariana, a zaraz się przekonacie. Okej. Mam cię. Tak przy okazji to też jest moja gra z dzieciństwa, no nie? Ale zresztą zobaczycie, jak kurde bardzo mocno w nią grałem za niedługo. O, shit, shit! W tej grze nie podoba mi się to, że tak Marian się strasznie ślizga. Że taki ten, jak to się nazywa po polsku, momentum czy coś takiego. Nie, że idę do przodu, chcę się odwrócić, to nie on się ślizga. Mi to nigdy się nie, zawsze się nie podobało. Ale co tam, można się przyzwyczaić. Shit! Widzicie, mówiłem! Już straciłem kwiatka, ale chociaż to mam. Teraz pewnie do dziury wpadnę, ale... Moment, moment. Dobra. PG, przejdziesz całego Mario? Zajmuje to kilkanaście minut. Nie sądzę. No, zajmuje kilkanaście minut, jak się chyba te wszystkie warpy użyje, no nie? Ale ja tego nie chcę robić. Ja chcę przejść grę, no może nie przejść, ale zagrać w grę w 100%. Oto kolejny magiczny donate za 10 zł. Bardzo dziękuję. To jest bardzo miłe. Tylko niestety <laughs> nie doczytałem tam trochę, bo czat mi zasłania. Teraz w innym miejscu jest, żeby mógł więcej widzieć.
Moja mama raz przeszła całego na Pegasusa tylko dlatego, że... Shit. Moment. PG teraz jak Mario miał taki jakby czerwony kolor, to mogłeś zabijać przeciwników za pomocą małych kulek ognia. Wiem o tym. Ale tak jak powiedziałem, ja lamię w Mario. <laughs> Ah, no trudno. No chodź. I pomyśleć, że mam kolegę, który speedrunuje tą grę bez problemu. A ja kurde o, co ja robię. Shit! Przynajmniej żadnego życia nie straciłem. I żadnego nie zyskałem niestety. Wynocha. W sumie to czemu do kominów nie włażę? Moment. Jej, PG, niedługo pojedziesz do Polski za te donaty. Blood Whistle. O kurde, co tu się dzieje? Jeszcze nikt nie pisze o hentajach. O, no ja pierdzielę. PGX Jeff the Killer. No już się zaczęło. Dawaj. Mario, współpracuj ze mną, bo jak nie, to zginiesz. Z mojej winy. Dobra. No, niech to! PG, co sądzisz o League of Legends? Bo przeczytałeś pytanie, ale nie odpowiedziałeś. Tak, wiem. <laughs> Właśnie o tym przypomniałem. Więc tak, League of Legends myślę, że jest spoko grą sama w sobie, ale nie lubię bardzo tych graczy, że tak powiem. Są strasznie niemili i do niczego, że tak powiem. Kurde, robisz swoje, robisz ten. Tam rozwalasz przeciwnika jak tylko możesz, ale nie, bo wyzywają cię, kurde. Idioci i tyle. Chociaż ten, myślę, że League of Legends ma chociażby interesujący lore, że tak powiem. Tam wiecie, tam usprawiedliwienia, dlaczego ten dany czempion jest w tej grze i tak dalej, no nie. To jest całkiem interesujące, zawsze to mi się podobało. PG, a ty wiesz, że jak przytrzymasz skok, to wyżej skoczysz, prawda? Wiem o tym. Tylko że nie trzymałem wystarczająco długo, żeby skoczyć tak jak trzeba. Fuck. No chodź. Myślałem, że trafię tego. O, dobra. Stój! Nie rób mi tego. Okej. Tu grzyb będzie, dobrze pamiętam. Przynajmniej jednego hita przetrwam. Okej. Polecam muzyczny alfabet Lola. Gra jest fajna, ale ludzie to chuje. LOL w pigułce. No właśnie. Dokładnie. No dawaj. Stój!
Dobra. Nienawidzę ruchomych platform. Moment. Ostrożnie. Nie jak buldożer, tylko jak ślimak. Tam! Kurde! Wynocha. No, paszą won. Głupie żółwie. O, nieważne. Ale dobra, dotarłem do końca. Jeszcze na razie idzie mi dobrze. Jak to mawiał Piłsudski, LOL jest piękny, tylko ludzie kurwy. PG, to prawda, że wyglądasz jak Jezus? No tak ludzie mówią. Idę grać w LoLa w tle, zostawię tego streama. Okej, powodzenia. By uchronić świat od dewastacji. By zjednoczyć wszystkie ludy naszej nacji. No właśnie. Mario seryjny morderca. PG jest takim buntownikiem, że gra w Mario w lewo. Dobra. Zaraz, jak to tam dalej szło? By zjednoczyć wszystkie ludy na... Nie, stój! O, uff. By zjednoczyć wszystkie ludy naszej nacji, miłości i prawdzie nie przyznać racji, by gwiazd dosięgnąć, będziemy walczyć. Jesse, James, zespół R walczy w służbie zła, więc poddaj się lub do walki stań. Miał to fakt. Wubufet. Proszę bardzo. To chyba tak było. Dobra, teraz muszę uważać, żeby tego kwiatka nie stracić. Bo jak nie, to będzie przerąbane. No idź! Znaczy biegnij. Uuu! PG to Jezus z serialu The Walking Dead. Brawo, klap, klap, klap. Dziękuję. To był heroiczny wyczyn. Potem się dowiedziałam, że nazywają się Kupa Trupa. W sumie to ja też nigdy nie wiedziałem, jak przeciwnicy w Marianach się nazywają. O, shit, i ani jednego życia nie straciłem na razie. No. Ale monety to mi się przydadzą na pewno. Gincie. O ile dobrze pamiętam, później będą przeciwnicy, którzy będą odporni na ogień, więc będę musiał na nich uważać. No, dobra, jest. PG to taki buldożer, że przestał pływać. PG, czy przeczytałbyś pastę pod tytułem The Yellow Devil? Jest to pasta pokroju Sonic EXE, więc nadawałby się na odcinek gównianych past. No się zobaczy. O! Okej, tego nie wiedziałem, ale to nic, i tak już mam kwiata.
Nie, nie z tyłu, kurde. No właśnie. O, dobra. Widziałem, że gdzieś jest jakiś sekret, ale nie wiedziałem gdzie konkretnie. Teraz już wiem. Gdzieś tu nie ma ukrytego jakiegoś bloka z pieniędzmi? Niech to nie ma. O! Kurde, był, a ja uciekłem. PG, pograj w ten Dragon Ball Boost Fury, ale to stream z platformówkami, więc nie da rady niestety dzisiaj. Fuck. Jest, udało się. PG, czy pamiętasz podróby na Pegasusa? W sumie to dla mnie to nie były podróby, dla mnie Pegasus to było coś fajnego. Pamiętam te kartridże 9 milionów gier w jednym, mimo tego, że to były warianty może z 10 gier. Jedne bardziej zbugowane, inne na przykład, nie wiem, Marianowe miały więcej życia. Z 90 żyć pamiętam, że był nawet jeden hack. Taki był. Dzięki temu, no, przynajmniej nie lamiłem aż tak bardzo, bo mogłem dojść trochę dalej niż zwykle. Moment. Okej. Ale ten Pegasus był bardzo fajną konsolką, nie powiem. Dużo gier się grało. PG, zaśpiewaj Pokemony. Nie! Nie zaśpiewam. To było 5 gier. No może i 5 gier. U mnie pamiętam, że jeden kartridż miał 10 zmodyfikowanych. Teraz. A i przy okazji zemszczę się. U, udało się! A, myślałem, że ciebie tu skombosuję, no nic. No dobra, nieważne. Jak szczała, kurde. 7 Grand Dada, <laughs> kojarzę to. PG dawaj 1 milion dolarów albo zastrzelę Totodile. A tylko! Grand Dad, PG miałeś kiedyś takiego naprawdę mocnego doła. Miałem. Rok temu. Zaraz, nie, 2 lata temu już. Uff, udało się. Jakieś deprechy dostałem przez to, że na uniwersytecie byłem, nie? Fuck. I no nie wyszło mi tak jak chciałem, no nie, bo myślałem, że kurde podbiję świat, a to kurde nie podbiłem, bo niczego praktycznie nie zdałem. I miałem depresję z tego powodu. A ostatnio jest moda na depresję na YouTube, więc niestety, no jakby to powiedzieć, trochę przedwcześnie mi ona się pokazała, ale teraz już jest okej. No bo wiecie, ja najbardziej nie lubię takiego uczucia, że starasz się, no nie, dajesz z siebie wszystko, a i tak ci nie wychodzi. To jest jedno z najbardziej chujowych uczuć na świecie według mnie.
No i też skombinowanie tego, że łatwo się poddaje, to też nie za bardzo mi pomaga. Tu chyba życie mogę zdobyć. O, <clears throat> mogłem stracić, kurde, życie. Słyszałeś może o kanale Silva Gunner? To on, ten, chyba muzyczki z gier przesyła, czyż nie? Tak mi się wydaje. W takim razie znam. Słyszałeś? A, to już czytałem, ZW. A no, tak, mówiłeś o tym przy Anohanie, znam ten ból, no niestety. Ale teraz już jest lepiej. O, ja pierdolę. To się liczy najbardziej. Kurde, jeszcze życia do tej pory nie zdobyłem, cholera jasna. Spróbuję do komina wejść. O, udało się. Dobra. To mi trochę pomogło przy tej mojej retardacji, bo odzyskałem mój one-up 1. O, cholera. O nie! Dobra, was muszę rozwalić. Kurde. PG był takim buntownikiem, że jak cała klasa wyjeżdżała na wycieczkę, to on już wracał. Mama nazywała tego Toada księżniczka z majtkami na głowie. Toad to jest śmierdziel, bo on fuck you nam pokazuje na końcu. Zresztą mogliście zauważyć. Kurde, fuck you Mario, the princess is in another castle. Masz środkowego palca na do widzenia. Toad to chuj. Nie lubię go. U! U! Ale kombos! U! Ale mi się udało, dobra. Dżem dobry, wróciłam. Cześć, kocham Renatkę Sancheza 6669. Wiesz, że poziomy z tego Mario były rysowane na kartce i wyprowadzane do gry, a krzaki to pomalowane chmury? Tak, wiem o tym. Chmurki mają takie same te, jakby to powiedzieć, taki sam kształt jak te krzaki. Zresztą ten, widziałem, to chyba rok temu na E3 było. Tam konferencję Nintendo i oni mniej więcej właśnie tłumaczyli to. Mówili o tym. Tu chyba wodny level będzie. Fuck, ale by mi się teraz kwiatek trzymał. A widzicie, Mario kurde umie pływać. A Rayman nie. To teraz ja wam się kurde, ja wam pokażę, jak się pływa.
O, shit, shit. Żadnych głupich ryb. Dziękuję, postoję! O, fuck, no dobra. PG, Jeff the Biller jest twoim fan i chce z tobą mieć dzieci. Ale ja nie chcę. Bo Jeff to śmierdziel. O fuck, fuck, dobra. Myślałem, że wpadnę na coś niedobrego. Dawaj, dawaj. Uff, dopłynąłem do końca. Mario to hydraulik, więc musi umieć pływać. I PG znowu pływa. O, PG, twój raj, świat podwodny. World -1. Mario może siedzieć pod wodą cały dzień i się nie utopi. No i widzicie, popisałem się, tylko jedno życie straciłem. PG, pływasz po warszawsku, brzuchem po piasku. PG będzie księgowym Ekobol. O nie, tylko nie to. Jestem ponownie. Cześć Wilczurek. Witam z powrotem. O fuck, fuck, nie. Niech to, czemu nie skoczyłem dalej? Game over. <laughs> Drugi game over i dopiero 15 minut. Nie, ponad 16 trochę. Kurde no. Teraz z warpa użyję, mam to gdzieś. Znaczy, nie z warpa, tylko warpa i tyle. Wkurzyłem się na cały świat. Spalę go moimi ognistymi kulkami. No. I rozdeptam wszystkich moimi brudnymi filcami. Ponieważ mam już dość. O, no nieważne. Zaraz. PG, zagraj w Pokémon Dark Rising. PG, dlaczego tak rzadko są streamy? A ja wiem. Akurat teraz na wakacje to można powiedzieć, że są często, no bo zwykle streamów nie robię. <laughs> Może ze dwa zrobiłem podczas roku szkolnego. A tak to nie. Tak więc można powiedzieć, że streamy są często. O nie! Uff, udało się. Sorry za wrzaśnięcie. Nieważne, będę po prostu unikać wszystkiego i wszystkich, jak tylko mogę.
Mogę już tutaj? Nie, jeszcze nie. To gdzieś tutaj mogę od razu już pójść. O, w ten sposób. By uchronić świat od dewastacji, by uchronić lud the killerów, miłości i prawdzie nie przyznać racji, by zrobić dobrą pastę, będziemy walczyć. Nina, Jeff, zespół Killer walczy w służbie zła, więc poddaj się lub giń. Smile Dog to fakt. Dobra, idziemy do Warpa, bo mam gdzieś to. Do drugiego świata, tam zginąłem, nie? Jak będę miał pieniądze, a pewnie nie będę miał, to kupię te nowe Pokémony Sun Moon. Ja też jak będę miał, ale pewnie nie będę miał, to kupię sobie te nowe Poki i tyle. Chociaż mam teraz zaległości w grach na 3DS-a. Są dwie gry, które chciałem kupić. Fire Emblem Fates i Bravely Second. I myślałem sobie, ła, zakupię je sobie, będzie fajnie. No nie, a kurde, one już wyszły od dawna, a ja nawet pieniędzy nie mam. Chociaż z drugiej strony teraz to już nieważne, bo na początek idzie ten mikrofon cały do kupna. Muszę na tym się skupić. No ale z drugiej strony tak mam rzeczy do roboty, bo na emulatorach siedzę teraz. Kurde, wciąż mam te Red Faction na PS2 do przejścia, to też będę musiał kiedyś to obczaić. Otwórz oczy, za siebie spójrz. Co myślisz o Nintendo 2DS? Ja myślę, że no, Nintendo po prostu nie umie nazywać tych modeli 3DS-ów. O cholera. Tu nie to, że same 2DS coś z tym jest nie tak, no nie? No mimo tego, że wygląda jak tost, to ten kurde 3DS, 2DS, New 3DS i tak dalej, kurde Nintendo powinno nauczyć się lepsze te wymyślać, nazwy. Bo ludzie, którzy nie znają się na konsolach, to po prostu oni mogą to wszystko jeszcze pomylić, a przy okazji jeszcze jak ten pierwszy DS jest, no nie DSi i tak dalej, to o mój Boże, to jeszcze większe zamieszanie. Znowu! Jak ryba w wodzie się czuję. Dobra, teraz muszę się skupić. W sumie to też jestem ciekaw, co te NX będzie. Czym to będzie tak konkretnie. Fuck. Nie! No to jak PS2, PS2, Fat PS2, Slim PS2, Super Slim. Ja mam... Jest Super Slim, bo myślałem, że są tylko dwa modele. Jest Fat i Slim. To ja mam Slima. Jeszcze kupiłem nawet wtedy, kiedy PS2 ten wydawali. Jakieś 5 lat temu. Fuck. Dawaj, jak ryba w wodzie, jak ryba w wodzie.
Tylko nie jak te zasrane ryby. O, kurde. Mało brakowało. Dawaj, dawaj, dawaj. Uff, udało się. I znowu jedno życie straciłem, ale to nic. NX podobno ma być hybrydą konsoli przenośnej z konsolą domową czy coś. W sumie Wii U też można powiedzieć, że to jest hybryda konsoli przenośnej i domowej, no bo ten cały gamepad ma, na nim jest ekran i nie, chyba większość gier też działa i tylko na tym gamepadzie, na przykład Super Smash Bros. Sobie pograsz. Tylko że oczywiście musi być blisko konsoli, bo inaczej nie będzie ci tam rejestrować. Oto kolejny super duper magiczny donate, tym razem cholera nie doczytałem, ale i tak wielkie dzięki. Bo mi tutaj czat zasłania, a nie mogę za bardzo nic zrobić. Chyba że... O, zniknął, cholera jasna. No nic, ale dziękuję jeszcze raz za magicznego donate'a. Jak buldożer, kurde! Uff, udało się! Udało się, dobra. Najgorsze za mną. PG, jaki masz model 3DS-a? New czy Old? Mam 3DS XL, czarny. Gdzie jest Mario? Mario jest w zamku! Miałem pomysł na grę, ale zapomniałam. Maciek głupi grubas. Ech. Tu grzyb jest. Ja w sumie też grzyby lubię. O, to ten labirynt tutaj będzie. Jak się do niego szło. Moment. Nie! O, uff. Chciałem się zatrzymać, ale Marian pobiegł dalej. Dziękuję bardzo, Marian, że przyjąłeś inicjatywę. Moment. Ja mam zwykłego 3DS-a czerwonego. Ale w sumie nie powiem, 3DS to bardzo fajna konsolka. Ale kurde, to co Sony robi z Vitą, to coś przerażającego. W ogóle nie wspierają tej konsoli. O, widzicie? Taki mały pikselowy fuck you nam pokazuje Toad. Spierdzielaj, kurde. Księżniczko z majtkami na głowie. O, cholera, myślałem, że mój kombos zadziała. Ale to nic. To mi się przyda. Niech to! No dobra. Maciek jest takim buntownikiem, że kupuje gry free to play. Jakie lubisz grzyby? A ja wiem, każde. Oczywiście te jadalne, nie? O fuck, jak tutaj.
Chyba A nie, zaraz. Mam pomysł. Nie, ty durniu jeden, nie chciałem przechodzić przez komin. Współpracuj ze mną, jak do ciebie mówię. To, że raz inicjatywę przyjąłeś, to nie oznacza, że musisz cały czas to robić. O nie, te skurczybyki. Dobra, udało się. Okej. Fuck. I znowu od wilczurka.pl. Dziękuję bardzo za donata, wilczurek.pl. O cholera, o cholera. No tutaj jakoś buga można zrobić na nieskończone życie, ale ja nie mam pojęcia, jak to się robi. Już prędzej wszystkie te moje życia, które mam, stracę, niż mi się to uda. Na jaki mikrofon zbierasz? Na Blue Yeti. Nie, nie, jak na Snowball raczej, o właśnie. To jest taki tani i dużo dobrego słyszałem o nim. Tutaj normalnie powinien kosztować 50 euro, tak mi się wydaje. U, moje! Chwila. Proszę cię, daj Bena. PG jest takim buntownikiem, że w Pokemonach wypuszcza je na wolność. Czemu z sieci T-Mobile nie mogę wysłać donate'ów? Nie mam zielonego pojęcia. Ale wielkie dzięki za to, że próbujesz. No nie liczy się gest, że tak powiem. Czy tu czasem Lucky tu nie powinien być? Ten śmierdziel na chmurce? A, myślałem, że tu będzie coś. O, stój! Dobra. No Mario, ty to jesteś szybki. No, udało się. Ile złotych kosztuje? Okej, czy mogę dać linka? A jak chcesz, to daj. Tylko że ja niestety nie będę mógł na niego kliknąć, bo teraz gram, no nie? 26 minut, jeszcze trochę i kolejną grę zaczynamy. To będzie też na NES-a i też będziecie mogli zobaczyć, jak strasznie w to lamię, bo to jest dość trudna gra. O wiele trudniejsza od Mariana, to na pewno. Przynajmniej życie zdobyć, dawaj. O, uff, myślałem, że spadnę. O cholera, pieniądze do ciebie nie poszły, ale za samo próbowanie mi kasę zżera. Serio? To skurczybyki jedne. To w takim razie już nie wysyłaj, jak ci kasę zżera. I tak wielkie dzięki, jak już mówiłem, że ten, za gest, no nie, że za to, że próbujesz, to się liczy. Udało się! Kocie, gdzie jesteś? Jestem w T-Mobile. Nawet zmienienie trybu gry z Insane na Normal usuwa postępy, zapisuje levele itd., ale usuwa postępy w przechodzeniu mapy. Jaka zajebista gra. Z Orange wyszło, normalnie działa, lol. Dobra, dobra. Przynajmniej ten zamek jeszcze przejść.
Thank you very much. <laughs> Na pewno nie uda mi się go... A właśnie, i tekstury lawy mają taką samą teksturę jak woda. Tak jeszcze przy okazji powiem taką ciekawostkę. Te języki ognia są takie same jak te języki, które wypluwa Mario. Znaczy, o, no wiedziałem, że nie dotrwam do końca z tym! Cholera. Pieróg to taki buntownik, że unika... O! Ice Poker has donated 10 XXE. Dziękuję bardzo za dotację. Fuck, fuck, fuck. Muszę uważać, muszę uważać. Niech to szlag. Ile jeszcze żyć? Game over i 6 monet, ja pierdzielę. Dobra, no to myślę, że to chyba <laughs> 3 game overy w pół godziny, dobra. Myślę, że czas teraz na nową grę. Tak więc odhaczę to. Na chwilę streama tego zakończę.